Ty, siostra za mąż wychodzi. Będę szwagrem.
Szwagrem? Szwagrem się nie zostaje od tak. Masz prostownik w domu?
Prostownik?
Masz kompresor, mieszadło do betonu, komplet kluczy z grzechotką, klucz dynamometryczny do kół?
No nic z tych rzeczy nie mam, a to trzeba?
Szwagier musi mieć to wszystko. No a ten, wycior do kanalizacji masz?
No siostra ma szambo, to znaczy, no będzie miała, bo będą się budować.
Budować? A umiesz kłaść spieki? Wiesz, jak robić gładzie i sufity podwieszane? Masz w ogóle wiertarkę udarową?
Wiertarkę mam.
Na wiertła SDS? <laughs> To ty dupa, a nie szwagier będziesz. Co ty w ogóle masz do pożyczenia i co ty umiesz robić, chłopie?
No przecież programistą jestem, no smart home mi pomogę zrobić.
Smart home. Oni żyrandoli nie będą mieć przez 3 lata. Meble stare będą musieli zwieźć do domu najpierw. W ogóle to ten, masz busa? Każdy szwagier ma busa.
Ja przecież nie mam prawka.
To ty możesz być co najwyżej tym chłopcem, co sypie kwiatki na ślubie. I potem będziesz mógł im trawę kosić. Masz kosę spalinową? Wertykulator?
No weź spierdalaj, okej.
O, to już po szwagrowemu powiedziane.
Wal się.
O tak, o to chodzi. No. A teraz idź się uczyć kłaść płytki. Chcesz być szwagrem. 68, 703. Halo?
Ej, kupiłem już prostownik i obejrzałem 4 filmiki o kładzeniu płytek.
A masz przecinarkę i tarcze diamentowe?
Co?
No do płytek. A ten prostownik to do akumulatorów AGM kupiłeś?